Pytanie o Oscary, bo e, jesteśmy na gorąco. Jak tak przerzuciłem sześćdziesiąt zdjęć z, z czerwonego dywanu, to raczej klasyczne marki e, wygrały. Dior, e, Armani, Chanel chyba fajnie wyglądało.
Nic mnie nie poruszyło, nic kolejny raz.
Charlize Theron.
No ona jest zjawiskowa sama w sobie, więc cokolwiek by założyła, wiem, że coś się cieszy, bo jest niesamowita i też ma taki luz w tych kreacjach czerwono-dywanowych, tam nie ma spięcia, widać, że się dobrze czuje, to jest niezwykle trudne czuć się dobrze w takich kreacjach, kiedy za chwilę może się trend zawinąć, ale no nic nie było takiego powalającego dla osoby, y, która zajmuje się mocno modą, tak? Czyli czegoś na przekór, z kontrastem, dziwnego. Y, podobała mi się Diane Kruger, ale to była impreza mhm. Vanity Fair bodajże. E, tak, towarzysząca i to była moja ulubiona kreacja z, jakby z, tej, z tego momentu, tak, całego, z tego dnia.
A Heidi Klum to różowe coś?
No, ona nigdy nie ma trafionych kreacji. Ją się lubi za, za osobowość, za pozytywność, ale nigdy za modę. Przykro mi, Heidi, przykro mi.